Czy mnie dobrze słychać. Jestem dzisiaj trochę zmęczony, szkolenie było dosyć intensywne. Pogoda bardzo, bardzo gorąca. Dobranoc, kolego. Tak czasami warto powiedzieć dziewczynie. Dlaczego? Bo jak jej mówisz dobranoc, kolego, to się może bardziej stać twoją koleżanką. Zaraz ci opowiem nieco więcej, także daj znać, czy mnie dobrze słychać. Generator kobiecych uczuć. Jak wpływać na kobiety silnymi uczuciami. Cały materiał siedemdziesiąt pięć procent taniej do dzisiaj do północy. Warto sobie pobrać. Naprawdę świetna wiedza, która działa na niejedną kobietę. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Pobierz sobie. Do dzisiaj do północy też na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia w dzień. Można się zapisać pięćdziesiąt procent taniej, także warto skorzystać. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Yy, tak, na to szkolenie sobie warto przyjechać, bo to jest szkolenie praktyczne z podrywu na ulicy. Pokazuję Ci, jak rozmawiać yy, z kobietami, jak flirtować, co im mówić. Korzystaj z tej wiedzy. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Yy, I teraz tak, faktycznie to, co powiedziałem, to może na początku zabrzmieć absurdalnie, aczkolwiek powiem Wam, że jak sobie pożartujesz, pokpisz z kobiety, to czasami pojawią się dużo lepsze efekty, niż Ci się to może wydawać. Przykładowo, jak jej powiesz cześć kolego, albo kiedyś pamiętam na szkoleniu zagadałem do dwóch dziewczyn, chłopaki, gdzie idziecie? To zaczęły się po prostu śmiać. Dlaczego? Brzmisz wtedy lekceważąco, a kobieta widzi w tobie faceta, który ma dużo wyższe poczucie wartości i prowadzi ją krok po kroku. To może zadziałać, owszem, w niektórych przypadkach. W niektórych przypadkach po prostu warto być gościem, który traktuje cały przebieg relacji z kobietą na luzie. Spotykasz dziewczynę, widzisz ją na ulicy i mówisz hej, a dlaczego nie idziesz w tym kierunku, w którym ja bym tego oczekiwał, tak? Jeśli ona sama się do ciebie uśmiecha, sama bardziej angażuje się w relacje, to cała interakcja przebiega w dużo lepszym kierunku. Przemyśl sobie cały ten temat, wyciągnij z tego wnioski, bo jak tego dokładnie dobrze nie zrozumiesz, to się może okazać, że będziesz w kółko popełniał te same błędy, przez które no, nie osiągniesz sukcesów z daną kobietą i nie pojawią się tutaj e, konkretne rezultaty. Czasami rozmowy bez sensu, ale emocjonalne z kobietami powodują dużo więcej efektów, rezultatów niż rozmowy, e, w których ty po prostu zbyt bardzo próbujesz zainteresować kobietę, a często z tego tak naprawdę nic nie wynika. Przemyśl sobie cały ten temat, wyciągnij z tego wnioski. Jeśli chcesz się więcej dowiedzieć, oczywiście możesz też do mnie napisać na maila, mogę Ci pomóc w Twojej sytuacji życiowej, w Twojej relacji. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Tutaj się możesz ze mną skontaktować. Zresztą zapraszam do kontaktu. Wielu z Was pomogłem, e, naprawiłem Wasze relacje. Też zachęcam do kontaktu, pomogę Ci krok po kroku wpłynąć na dany typ kobiety, dzięki czemu osiągniesz po prostu o wiele więcej sukcesów w pojedynczej relacji czy kolejnej relacji z kobietą. Yy, także czasami im mniej uwagi poświęcasz kobiecie, tym jest tak naprawdę lepiej i pojawiają się rezultaty bardziej korzystne dla Ciebie. Zawsze możesz do mnie napisać, zawsze pojawią się dużo lepsze efekty yy, i to wszystko nie działa w dobrym kierunku. Yy, Z drugiej strony, jeśli Ty chcesz osiągać znacznie więcej, to zalecam Ci traktować kobiety na dystans, tak aby same o wiele bardziej angażowały się w relacje. Na dystans znaczy nie traktować kobiety jako jedynej i wyłącznej opcji. Co gdy dziewczyna nie odzywa się, szczególnie po dwóch tygodniach od spotkania? Wszystko było dobrze, więc nie wiem, czy odzywać się, czy robić jakiś ruch. Hmm. Nie wiesz, czy robić jakiś ruch? Ja tak naprawdę uważam, że e, ty powinieneś jako <laughs> mężczyzna, e, jeśli się nie odzywa, po pierwsze, masz możliwość zadzwonić do niej, bo te dwa tygodnie to jest sporo. Pytanie, w jakim układzie byliście? Jak to jest dziewczyna, z którą się raz spotkałeś i ona się e, nie odzywa dwa tygodnie, no to możesz do niej zadzwonić jak najbardziej, więc ja bym się tym raczej nie przejmował.
Zostawiła mnie dziewczyna, która prowadziła, myślę, nasz związek. Aha. Prowadziła wasz związek. A ty kim byłeś? Pantoflem w tej relacji? Zgłoś się do mnie, napisz, to ci też pomogę i dowiesz się, jak zadziałać na konkretną sytuację tutaj. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Tutaj się możesz do mnie zgłosić. Oczywiście yy, trzeba też zrozumieć, że jako mężczyzna powinieneś wpłynąć na konkretną kobietę w odpowiedniej relacji, w odpowiednim podejściu, aby się też pojawiały tutaj sukcesy. Oczywiście się tym zajmuję. Zawsze się możesz też do mnie zgłosić, napisać, pomogę Ci w Twojej relacji, w Twoim związku. I możesz do mnie napisać na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i wtedy będziesz wiedział, jak sobie naprawić relację, życie, związek i konkretnie wpłynąć na dany typ kobiety. Z drugiej strony pamiętaj, zawsze jak poznasz kobietę, która źle na ciebie zareaguje, źle wpłynie, źle z tobą rozmawia, nie wpływa na ciebie w taki sposób, żebyś ty miał ochotę z nią nawiązywać bliższego kontaktu, to do czego ci jest potrzebna taka kobieta i czy w ogóle warto spędzać z nią więcej czasu. Więc no, tak naprawdę zauważ, że w tym wszystkim chodzi o bardzo prostą sprawę. Jeśli kobieta jest nienasycona tobą, wtedy się angażuje, wtedy się bardziej stara, pojawiają się efekty, rezultaty. Oczywiście, jeśli przeżyłeś trudną sytuację w związku, w relacji, nie rozumiesz zachowania swojej kobiety, dziewczyny, z którą jesteś, zgłoś się do mnie, napisz, pomogę ci krok po kroku i dowiesz się, jak zadziałać na konkretny typ dziewczyny. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Możesz się tutaj ze mną skontaktować i myślę, że dzięki tej wiedzy też osiągniesz o wiele więcej krok po kroku.
Ja się właśnie nie wiem, co się dokładnie stało. Adam, no co się dokładnie stało? Ty musisz zrozumieć, że jako mężczyzna yy, czasami dziewczyna celowo się tak zachowa, żeby cię zbadać, przeanalizować, żeby z tego wszystkiego wnioski wyciągnąć. Popełnisz yy, więcej błędów, jeśli jako mężczyzna po prostu będziesz zbyt oczywiście, w zbyt oczywisty sposób to wszystko robił przy kobietach. Dlatego lepiej to przemyśleć, lepiej sobie to wszystko przeanalizować, bo inaczej do niczego dobrego ciebie to nie doprowadzi. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i tutaj, jeśli chcesz się dowiedzieć, to możesz tutaj yy, konkretnie wpłynąć na dany typ kobiety czy dziewczyny. Jak sobie poradzić z toksycznym ojcem? Dziś byłem na stacji benzynowej, tak mnie opierdalał. Pierwszy raz coś zrobiłem, co mam zrobić? Najlepiej odpuść. Zostaw chłopa, zostaw tego ojca. I to jest sytuacja naprawdę, z której warto jest sobie zrezygnować, którą jest warto sobie odpuścić. Zauważyłaś, że kobieta podczas seksu doznaje analgezji znieczulenia. Nie zauważyłem tego. Nie dajcie się zwariować, teraz kobiety są wyrachowane. No właśnie, są wyrachowane i myślą głównie o sobie. Więc jeśli ty nie będziesz myślał o sobie, to kim ty jesteś dla tej kobiety? Jak ona cię będzie traktować? Jak cię będzie szanować? Zastanów się nad tym. Bardzo ważne kwestie, sprawy, tematy, których nie rozumiecie. Przez to popełniacie błędy i jesteście sami. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zawsze jeśli potrzebujesz pomocy w temacie relacji, związku, zapraszam Cię tutaj. Dowiesz się o wiele więcej na ten temat. I to jest bardzo istotna kwestia, która działa. Nie ma chcicy, skasowałem numer, aby nie pisać, jakby mi nie zaufała albo mnie zlekceważyła. Kwiaty były wcześniej, pewnie myślała, że się oświadczę. No tak.
Nie ma chcicy, skasowałem numer, aby nie pisać, jakby mi nie zaufała albo mnie zlekceważyła, kwiaty były wcześniej. No ale słuchaj, no to, że kwiaty były wcześniej, to nic nie oznacza, tylko pokazało twoją uległość wobec tej kobiety, a często nic dobrego z tego nie wynika. W szukaniu kobiet najważniejsze jest samo pochodzenie kobiety, z jakiego pochodzi domu, to definiuje jej zachowanie w przyszłości, koniec, kropka. No tak. Yy... Mi też kręciły się koło męża, kiedy dowiedziały się, że auto jest moje i motor to, to puściły. A no widzisz. No właśnie, więc y, czasami trzeba bagatelizować y, to, co mówi dziewczyna. Czasami sobie trzeba z tego pożartować i wtedy kobiety o wiele bardziej same angażują się w relacje, inwestują i pojawiają się dużo lepsze efekty krok po kroku. Szukam tu ciekawych facetów. Ewelina. Fajnie. Szukać ciekawych facetów i z pewnością takiego znajdziesz, tego ci życzę. Coś energia ci spadła. Marcinie, słuchaj, jestem cały dzień po ganianiu, po upale właściwie, więc no kiedyś ta energia się musi <laughs> wyczerpać, chociaż wydaje mi się, że do końca tak naprawdę nie siadła. No w każdym razie warto sobie to uświadomić, że ty jako mężczyzna zawsze powinieneś być facetem, który traktuje tą relację nie do końca na serio, nie do końca mm, tak, że musisz jej wszystko powiedzieć. Czasami warto się zabawić, czasami warto sobie z nią pożartować. Przemyśl to wszystko. Mówiąc kobiecie, kto z jakiego domu pochodzi i każdy coś z niego wynosi, często słyszałem, że to nie ma znaczenia z ich strony. No właśnie.
Kobiety tak mówią, że to nie ma znaczenia, ale często w ten sposób próbują usprawiedliwiać swoje błędne decyzje i niestety często to ma znaczenie, więc ja bym w to wszystko tak do końca nie wierzył, co ci mówi kobieta. Masz jakiś problem w relacji z kobietą, chcesz się coś więcej na ten temat dowiedzieć, zgłoś się do mnie, pomogę ci krok po kroku i dowiesz się, jak wpłynąć konkretnie na dany typ kobiety, dziewczyny. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. I tutaj pogadamy, zrozumiesz, jak to wszystko funkcjonuje, jak zadziałać na ten typ, na dany typ kobiety, dziewczyny i co zrobić, aby ona sama o wiele bardziej zaangażowała się w relację. Ja mówiłam do syna na randkę, to jedź z łomkiem, a wtedy się prawda pokaże. Aneta, dobre rady synowi dawałaś. <laughs> Też tak można. Natomiast zachęcam Was do badania prawdy, bo wiecie, jest dużo, dużo takich przekonań, które krążą gdzieś tam publicznie odnośnie kobiet, relacji, a prawda pojawia się wtedy, kiedy doświadczasz tej praktyki z kobietami i rozumiesz, na jakiej zasadzie to funkcjonuje, działa, jak wpływać na dane typy kobiet. To jest tak naprawdę tutaj dużo istotniejsza często kwestia. Oceniaj na podstawie tego, co doświadczyłeś, na podstawie praktyki, a osiągniesz tutaj dużo lepsze wnioski. Zawsze możesz do mnie napisać, podesłać mi swój numer telefonu, pogadamy. Ty też zrozumiesz, jak zadziałać na dany typ kobiety, co jej powiedzieć i będzie o wiele lepiej niż dotychczas. Ewelina to tak wybrała. Dzięki Bogu trafił na fajną dziewczynę. No tak. Dzięki Bogu trafił na fajną dziewczynę, postarał się o fajnej dziewczynie, postarał się dla fajnej dziewczyny. Kobiety nie mają litości. Jak jesteś dla niej za słaby, to szybko cię może ustawić, wykorzystać i ty po tym, na tym skończysz źle. Dlatego lepiej słuchać tego, co mówię. Tak jak mówiłem, do dzisiaj do północy kurs Generator Kobiecych Uczuć w cenie siedemdziesiąt pięć procent niższej. Warto sobie pobrać. Świetna wiedza, która działa, daje efekty. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. I też tutaj mm, warto oczywiście z tej wiedzy yy, skorzystać.
W ten sposób, że yy, jeśli wykorzystujesz ten materiał w praktyce, to widzisz, że po prostu kobieta zacznie stopniowo żywić w stosunku do ciebie dużo więcej uczuć. No i też polecam na moje dwudniowe grupowe szkolenie do Krakowa przyjechać. Teraz jest ciepło, naucz się tego wszystkiego, a dowiesz się, jak to działa na konkretne typy kobiet, zaczniesz je poznawać i poczujesz efekty, rezultaty. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Pod tym linkiem możesz się zapisać na tego typu szkolenie i myślę, że będziesz całkiem zadowolony z efektów. Korzystaj, bo na takim szkoleniu krok po kroku Cię uczę podrywu. A być szczęśliwym w związku, księży tak ustawić relację, żeby kobieta wiedziała, że podświadomie chcesz najlepiej tylko dla siebie, a kobieta była dodatkiem. No, generalnie, jeśli nie chcesz dobrze dla siebie w relacji, to po co ci ta relacja, po co ci ten związek? Koleżanka umówiła się z kilkoma chłopakami, zrobiła selekcję, który ma lepsze auto, dobrze, że młody mnie posłuchał. Ja teraz trochę więcej myślę o sobie i teraz dziewczyna z powrotem się angażuje, bo chciała się rozstać i cisza pomogła, a teraz dopytuje, co ja planuję, a planuję bez niej. No właśnie. Ja teraz trochę więcej myślę o sobie i teraz dziewczyna z powrotem się angażuje, bo chciała się rozstać i cisza pomogła, a teraz dopytuje, co ja planuję, a planuję bez niej. No właśnie, i, i to jest ta różnica, kiedy odwracasz się w drugą stronę, już nie latasz za kobietą, to ona próbuje sama o wiele bardziej latać za tobą, pojawiają się efekty, rezultaty i zaangażowanie kobiety. Przemyśl cały temat, oczywiście też polecam tutaj się na moje szkolenie czy konsultacje zgłosić. Wyciągniesz z tego więcej informacji, przekonasz się, jak to działa i zaczniesz osiągać efekty z kobietami. Przede wszystkim frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Napisz do mnie tutaj, podeślij mi swój numer telefonu. A do dzisiaj do północy generator kobiecych uczuć, cały materiał, ten nowy, jak sprawić, żeby kobieta powiedziała, że cię kocha, siedemdziesiąt pięć procent taniej możesz sobie pobrać. Polecam, bo cała ta wiedza działa i daje efekty. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Korzystaj. Samotna kobieta staje się męska, samotny mężczyzna nie staje się kobiecy. No właśnie. <laughs> No coś w tym jest. Jasne, Adam, możesz się odezwać, jak masz jakiś problem w relacji, to tak samo dobry podryw kropka t v. Korzystajcie z tej wiedzy, z tych informacji. Co by było, jakbym napisał Sylwii, że zmarnowała mi czas? Co by było? Przede wszystkim nic byś się nie uzyskał, tylko by się jeszcze bardziej wkurzyła. Oczywiście, jak macie takie sprawy, to też mówię, zawsze warto do mnie napisać, mogę Ci w tym pomóc, zrozumiesz, jak zadziałać na kobietę i pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty. Słuchajcie, ja na dzisiaj kończę, bo jestem padnięty, idę spać, polecam poprzednie live'y, wyciągajcie sobie z tej wiedzy wnioski. To dzisiaj do północy moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia w dzień, pięćdziesiąt procent taniej, korzystaj. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Zapisz się, wykup sobie miejsce, przyjdź na szkolenie, pojawią się efekty. Pozdrawiam, pa pa.